Alan A., handlarz substancji z Wolina, wchodził w interesy z największymi tuzami polskiego podziemia. Aresztowany w 2019 roku, szybko zrozumiał, że współpraca z prokuraturą to jego jedyna szansa na wolność. W lutym 2020 roku zaczął sypać, a jego zeznania obciążyły dziesiątki gangsterów, od polskich mafiozów przez ultrasów, aż po albańskie klany. Alan A., młody, ale niezwykle sprytny handlarz środkami odurzającymi z Wolina przebojem wszedł na polski rynek narkotykowy, zdobywając zaufanie prawdziwych rekinów przestępczego półświatka. Dzięki swojej brawurze i umiejętnościom negocjacyjnym szybko zyskał renomę wśród najbardziej niebezpiecznych grup przestępczych, a jego kontakty wykraczały daleko poza granice Polski. Kiedy w 2019 roku został zatrzymany przez policję, wielu myślało, że to koniec jego kariery. Jednak Alan miał asa w rękawie. W lutym 2020 roku podjął decyzję o współpracy z Mazowieckim Wydziałem Zamiejscowym Departamentu do Spraw Przestępczości Zorganizowanej i Korupcji Prokuratury Krajowej w Warszawie oraz z Centralnym Biurem Śledczym Policji. Nie minęły 2 miesiące, a Alan znów cieszył się wolnością, choć już pod czujnym okiem funkcjonariuszy. Od tej pory stał się jednym z najcenniejszych świadków w Polsce, obciążając kilkadziesiąt osób nie tylko z kraju, ale również z Niemiec i Holandii. Jego zeznania nie dotyczyły wyłącznie typowych kurierów, ale również członków gangów motocyklowych, pseudokibiców oraz albańskich klanów przestępczych. Jeden z doświadczonych śledczych przyznał, że Alan A. to niezwykle cenny świadek. Jego wiedza na temat handlu środkami odurzającymi z ostatnich 25 lat obejmowała zarówno Polskę, jak i Niemcy, Holandię oraz Hiszpanię. Jego relacje nie tylko potwierdzały działania operacyjne prowadzone przez niemiecką policję, ale także pokrywały się z wyjaśnieniami innych osób, które po zatrzymaniu zdecydowały się na współpracę. Dzięki jego zeznaniom krąg podejrzanych wciąż się powiększał, a wielu zatrzymanych, widząc co ich czeka, również decydowało się na zostanie tak zwanymi małymi świadkami koronnymi. To właśnie na podstawie wyjaśnień Alana A. oskarżono trzech bossów słynnego gangu Pruszków: Andrzeja Z. znanego jako Słowik, Leszka D. pseudonim Wańka oraz Janusza P. pseudonim Parasol. Zarzucono im udział w obrocie 35 kg koki. Od ponad 2 lat mafiozi ci siedzą za kratkami, a przed sądem trwa proces Mirosława B. pseudonim Dziobak, jednego z najbardziej niebezpiecznych bossów szczecińskiego półświatka, o którym również opowiadał Alan. Jak to zwykle bywa, oskarżeni twierdzą, że jego wyjaśnienia to tylko stek kłamstw i pomówień, próbując podważyć jego wiarygodność i uratować swoją skórę. Jednym z najbardziej interesujących wątków sprawy okazały się kontakty Alana A. z agresywnymi kibicami z grupy Psycho Fans. Ta banda wyrosła na bazie bojówki stadionowych chuliganów, ale z czasem stała się prawdziwą organizacją przestępczą, niejednokrotnie brutalniejszą od tradycyjnych gangów. Skruszony Alan współpracował z Damianem K., który zajmował się uprawą konopi w słonecznej Hiszpanii, a następnie sprzedawał ją w Polsce.
Kiedy Damian K. usłyszał zarzuty, mając już na koncie jeden proces o produkcję i handel zakazanymi substancjami, szybko zrozumiał, że długa odsiadka w więzieniu nie jest mu na rękę. Zdecydował się sypać, licząc na nadzwyczajne złagodzenie kary. Policja nie zamierzała jednak ślepo wierzyć w każde jego słowo. Szybko zweryfikowano jego informacje, a jednym z kluczowych dowodów okazał się tzw. zakup kontrolowany substancji od Grzegorza G., którego Damian K. wskazał jako jednego z hurtowników. Policyjni przykrywkowcy, udając klientów, przejęli od niego 14,6 kg substancji psychoaktywnej, prawie 5 kg innej substancji, blisko 4 kg mety oraz 15 litrów płynnej amfy. Były to ilości świadczące o prawdziwej skali działalności przestępczej. Damian K. szczegółowo opowiadał o prowadzeniu plantacji konopi w Hiszpanii, o sposobach jej transportu do Polski oraz o tym, komu sprzedawał towar. Na jego liście klientów znalazł się m.in. Łukasz L., pseudonim Laki. W lipcu 2017 roku Damian sprzedał mu 5 kg konopi za 95 tysięcy złotych. Substancję przekazał w jednym z mieszkań w Rudzie Śląskiej, co zostało dokładnie udokumentowane przez śledczych. Cała historia nabiera jeszcze większych rumieńców, gdy okazuje się, że konopie sprzedane Lakiemu pochodziła z partii, którą wcześniej odrzucił sam Alan A. Kiedy Damian K. zaproponował mu 7 kg trawki, Alan po krótkiej ocenie orzekł, że towar zalatuje wilgocią i pleśnią. Zaproponował maksymalnie 16 zł za gram, choć normalna cena wynosiła 19 zł. Damian K. nie zgodził się na takie warunki, ale nie zamierzał też stracić towaru. Skontaktował się ze swoim wspólnikiem Rafałem K., z którym prowadził plantację w Hiszpanii, i wspólnie dosuszyli wszystko. To właśnie ta przetworzona partia ostatecznie trafiła do Lakiego, który być może nie miał pojęcia o wątpliwej jakości produktu. Bossa Psycho Fans, jednej z najbardziej brutalnych grup pseudokibiców w Polsce, pogrążyły wyjaśnienia tzw. sześćdziesiątek. Mianem tym określa się osoby, które decydują się na współpracę z organami ścigania na podstawie artykułu kodeksu karnego, pozwalającego na nadzwyczajne złagodzenie kary w zamian za dostarczenie śledczym informacji, których wcześniej nie posiadali. W półświatku takie osoby nazywa się małymi świadkami koronnymi, a ich wyjaśnienia często stają się gwoździem do trumny wielu gangsterów. W przypadku Psycho Fans takimi osobami okazali się Artur P. pseudonim Ciastek oraz Michał G. pseudonim Gąsior, jeden z bardziej znaczących pseudokibiców związanych z Widzewem Łódź, który sam zgłosił się do prokuratury, licząc na ratunek przed długą odsiadką. Z relacji śledczych wynikało, że Łukasz L. pseudonim Laki, kluczowa postać Psycho Fans, nawiązał współpracę z łódzkimi kibicami, a w szczególności z Adamem Z pseudonim Zajcu oraz Michałem G. pseudonim Gąsior. Adam Z, bardziej znany jako Zajcu, był jednym z najważniejszych graczy w kibolskim narkobiznesie, a jego kontakty sięgały daleko poza Łódź. Zajcu znał właściwie każdego, kto liczył się na przestępczej scenie miasta, a jego wpływy rozciągały się na cały region.
Historia znajomości między Ciastkiem a Zajcem rozpoczęła się we wrześniu 2017 roku w łódzkim szpitalu, gdzie Adam Z. dochodził do siebie po brutalnym ataku. W sierpniu tamtego roku w sklepie z pamiątkami przy stadionie Widzewa został zaatakowany nożem i czterokrotnie dźgnięty w brzuch. Wydawało się, że to cud, iż przeżył. Podczas późniejszego procesu Pawła G. oskarżonego o ten atak, Adam Z. starał się bronić domniemanego sprawcy, twierdząc, że zna go, ale to nie on go zaatakował. Sąd jednak nie uwierzył pokrzywdzonemu i skazał Pawła G. na 14 lat i 4 miesiące więzienia. Podczas rekonwalescencji Zajca Ciastek stał się jego prawą ręką, wykonując wszystkie polecenia bossa. Na przełomie listopada i grudnia 2017 roku Zajcu zlecił mu odbiór konopi od Gąsiora i dostarczenie ich na stację paliw w Bełchatowie. Ciastek zgodnie z rozkazem pojawił się na miejscu, ale odbiorca nie zjawił się na czas. Skontaktował się więc z szefem, który kazał mu udać się do jednej z łódzkich restauracji. Na miejscu spotkał Adama Z. oraz Łukasza L. Kiedy mężczyźni opuścili lokal, Zajcu odebrał od Ciastka torbę zawierającą 5 kg konopi i włożył ją do samochodu Lakiego. Adam Z. przez długi czas pozostawał nieuchwytny. Ukrywał się od 2019 roku, kiedy to mazowieckie pezety wydały za nim list gończy. Dopiero w październiku ubiegłego roku w malowniczym Zakopanem został zatrzymany przez specjalną jednostkę policji, znaną jako Łowcy Cieni. Jego ucieczka przed wymiarem sprawiedliwości dobiegła końca, ale Laki nadal twierdził, że nigdy nie kupił 10 kg suszu, licząc na to, że brak dowodów pozwoli mu wywinąć się od odpowiedzialności. W rzeczywistości Łukasz L., choć zaprzeczał wszystkiemu, nie miał dobrej passy. W czerwcu 2023 roku gazeta doniosła, że został nieprawomocnie skazany na 15 lat więzienia za współkierowanie gangiem Psycho Fans, udział w brutalnych bijatykach oraz handel środkami odurzającymi. To nie była jego pierwsza kara. Kilka miesięcy wcześniej sąd w Katowicach skazał go prawomocnie na 14 lat odsiadki za udział we włamaniach do firm na terenie całej Polski. W tych przestępstwach brali udział także inni kibice ruchu Chorzów, a łupem gangsterów padły pieniądze o łącznej wartości przekraczającej 2 miliony złotych. Gang Psycho Fans działał od 2010 do 2017 roku na Śląsku, głównie w Chorzowie, Katowicach i Mysłowicach. Była to grupa, która zaczynała jako bojówka stadionowych chuliganów, ale szybko przekształciła się w prawdziwy gang. Na jego czele stali Maciej M. pseudonim Maślak, Łukasz L. pseudonim Laki oraz Maciej S. pseudonim Maciuś. Psycho Fans zasłynęli nie tylko z rozbojów i handlu środkami odurzającymi, ale również z brutalnych ataków na kibiców konkurencyjnych drużyn. Ich członkowie używali groźnych narzędzi, a jeden z najbardziej przerażających incydentów miał miejsce w listopadzie 2010 roku. Wtedy to w Gliwicach kilkudziesięciu członków gangu napadło na kibiców Górnika Zabrze. Jeden z poszkodowanych stracił dłoń.
Los gangu Psycho Fans przypieczętowali czterej członkowie, którzy zdecydowali się na współpracę z prokuraturą. W maju 2019 roku Śląski Wydział Zamiejscowy Prokuratury Krajowej w Katowicach skierował akt oskarżenia wobec 53 osób. Zarzucono im popełnienie prawie 100 przestępstw, w tym zbrodni, handlu zakazanymi substancjami, kradzieży, rozbojów oraz brutalnych pobić. Do tej pory śląskie PZ-y skierowały prawie 30 aktów oskarżenia przeciwko 138 osobom, dotyczących setek przestępstw. Psycho Fans, choć już w dużej mierze rozbici, na zawsze zapisali się w historii polskiego półświatka jako jeden z najbardziej brutalnych i bezwzględnych gangów.